Basia Flores, Akuku, wydawnictwo Wytwórnia. E, kartonówka dla naj, najmłodszych czytelników. Dla mnie małe arcydziełko skrzące humorem i żywymi kolorami. Akuku to ptaszek, z którym maluchy uczą się nazywać barwy, e, a także wnioskować i przewidywać, co będzie dalej. A po lekturze proponuję zabawę plastyczną dla bardzo, bardzo młodych malarzy. Jeśli dziecko e, może już usiąść i trzymać e, w ręku pędzel, e, to śmiało możemy zachęcić je do działania. Potrzebujemy kwasku cytrynowego rozpuszczonego w wodzie i wywaru lub też naparu z czerwonej kapusty. Mi się nie chce gotować, więc po prostu zaleję, ale musi porządnie naciągnąć, no i ostygnąć oczywiście, zanim, zanim postawimy przed dzieckiem taki specyfik. No i kartki do malowania i pędzelka. Malujemy kwaskiem e, prosty kształt. Akuku poleciał w kosmos, więc może namalujemy księżyc, gwiazdki. Oczywiście starsze dzieci mogą same malować kwaskiem, natomiast dla takich naj, najmniejszych maluszków, dwulatków i młodszych, zostawimy jedynie do pracy ten etap z malowaniem kapustą. Wywar z kapusty nabrał mocy, no i przestygł, także możemy dać odrobinę dziecku do malowania. Dziecko może malować po całej kartce, tej, na której e, wcześniej przygotowaliśmy kształty e, kwaskiem cytrynowym. No i w tym miejscu, gdzie był kwasek, e, kartka zaczyna zmieniać kolor.